Siemanko, witam na następnym odcinku z Carspotingu. Jest już ładna pogoda w końcu. Przyszliśmy na hotel europejski i zobaczymy, co tu będzie się działo. Jest naprawdę dużo carspotterów już. Mam nadzieję, że coś ładnego znajdziemy. Bo na razie to tylko widzę policję. <laughs> Ale już z daleka nawet widzę na parkingu Ferrari, do którego później pójdziemy. O, no i już, pierwsze autko, Bentley. Ale nie na to liczymy. Liczymy na jakieś bardziej Lambo, Ferrari, coś takiego, nie? Ja jestem blacharą.
To na parkingu właśnie ten Brabus podjechał, bardzo ładny, taki zielony.
Dobra, to tutaj zaraz wrócimy, idziemy najpierw na parking, bo tam jak też się przyszedłem, to już widziałem naprawdę ciekawe furki. No i mamy od razu piękne, klasyczne Porsche 911 i o dziwo, ono nie jest czarne, pewnie w obiektywie wygląda na czarne. To jest naprawdę głęboki brąz, ale piękne. Jeszcze felga HR-a skręcana, tu jest jeszcze SL63
Okej.
M3 w najpiękniejszym kolorze, jaki jest dostępny według mnie dla tych M3, czyli ten fioletowy.
Ładny jest, ale ładniutki.
No przepiękna. I też jest z The Heista właśnie.
A patrz, dyfuzor zmieniony, tutaj masz taki ten, jak w Formule 1, no.
Tak, widzę, ten stop jest. Jest ładna, naprawdę jest ładna.
Też niezły. Mega ładna, no.
A, tu jest w ogóle jeszcze Maybach GL600.
O.
Maserati Quattroporte. Maserati Quattroporte. Maserati 4 drzwi, no to jest po prostu <laughs> nazewnictwo idealne. <laughs> Kolejny Maserati. Dzisiaj naprawdę dużo Maserati. Ale to już ciekawszy spek.
No tutaj stoi ładna kolekcja.
Biały plus czerwony środek widzę.
Na zaczki Brabus.
I jest piękny. G77 rejestracja, W7 G77, ale Brabus, G-klasa. Ten kolor tu robi taką robotę. Plus to jest dla mnie idealny spek. Strasznie lubię ten zielony kolor, plus z takimi jasno-złotymi felgami. To jest przepiękne. Nie jest tylko czarny grill, bo tutaj też jest pod złoto, pod felgi zrobione. Tak detale są zrobione na tej G-klasie.
Takie wstaweczki, no.
I to jest fajne, to doceniamy. Ale wzorowy kierowca zatrzymał się na chwilę, żeby dać zrobić zdjęcie sobie. Szanuję, szanuję. Brabus 700. No właśnie, wydaje mi się, że te Maybachy przejęły taką brabusową oznaczenia.
A i że Maybachy przejęły taką...
Tak mi się wydaje.
Nie wiem, nie wiem.
Ja też nie chcę mówić, <laughs> mogę głupotę totalną powiedzieć, ale tak mi się wydaje. Co, to tyle, co było, co stało sobie na parkingu pod hotelem. O, na WNC, no i to się szanuje. <laughs> Najlepsze blachy. Ferrari! To jest F8. Ferrari F8, ale jakie takie fajne sportowe pasy ma. Szkoda, że tu nie ma otwartego tego silnika, że nie ma w ogóle wlotów, że nie ma jakiejś szybki czy coś.
A.
No chętnie bym zobaczył, bo jednak silniki od Ferrari no to są takie wizualnie jedne z ładniejszych silników.
Tak, tak, no.
No są tak ładnie czerwono pomalowane. Ładne Ferrari, ładne Ferrari. Ale jak już tu jesteśmy, człowiek nie żyje tylko stojącymi autami, ale człowiek chce te jeżdżące auta, chce posłuchać, chce dźwięku silnika. Mi bardzo tego brakowało. Dawaj mnie tu jakiegoś lumberjumpera jeżdżącego. Miatka!
Pomachaj mu, żeby pomrugał.
I to prawdziwa miatka.
Tak, tak, pomrugaj, pomrugaj.
NA, a nie podrabianiec.
Nie. <laughs> Jak tak można przyjechać tutaj i nie pomrugać mijatką? Bo no mandat się dostać, coś takiego.
Właśnie, to powinny być zasady. Mandaty za niedogazowanie, <laughs> za niemrugnięcie miatą, za niestanięcie na sekundę, żeby ktoś sobie mógł zrobić ładne zdjęcie.
Masz tutaj, wiesz, pas i znak stopu. <laughs> Wiesz co chodzi? Tutaj, wiesz, musisz zatrzymać i dopiero pojechać dalej.
Tak. Taki znak stopu, jeszcze w środku aparat powinien być tego znaku.
Tak. <laughs>
<laughs> Spokojnie, spokojnie widzowie. Jeszcze trochę i zacznie się sezon. Będzie młyn co weekend.
M4.
M4 i to ta poprzednia generacja.
Ta, FK.
Najlepsza.
No nie, no zasłaniają mi.
To jest CS!
Cys?
To jest CS!
Daj mu!
<laughs> To jest M4 CS.
<laughs> Ale
Yeah! To takie rarytasy są w Warszawie?
pewnie nie jeden.
Nie spodziewałem się.
Ale M4 CS-a chyba jeszcze nie widzieliśmy.
Ale fajne, M4, no, M3 CS-a widzieliśmy, no.
M3 widzieliśmy, mi się wydaje, ale M4 chyba jeszcze nie.
No, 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 no. Jedzie malina. SL63. I trochę mu daje, coś tam słychać. Fajnie popierduje.
No.
Jak na świeże auto, naprawdę fajnie.
Jak na takie, co dopiero wyjechało z parkingu i nie jest rozgrzane.
To też.
<laughs> Fajnie.
O, jeszcze Brabus wyjeżdża? No Brabus.
A to jest ciepłe, to jest ciepłe.
Eee! Minus, minus. O, tu też świr wyjeżdżał mocno. Z tą X6. To już nie gadało jakoś ładnie, ale lubił przyświrować. Jest Brabusik. Daj mu! Daj mu! Co?
Coś słychać, no.
No Lambo jak nic.
Lambo jak nic.
100%.
R8, V10.
A, no to dużo się nie pomyliłem, no ten sam silnik, okej? To była 50 na 50. <laughs>
Ciu.
Ojejciu.
Ale to R8 gada.
No a co ma sobie nie gadać? V10, R8. To wiadomo. A to jest naprawdę dobra akustyka w tym miejscu. To się wszystko tak ładnie No, no, no.
Tak, budynki ładnie się niesie.
No, dawaj, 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 podjeżdżaj tu. Ale głośny.
Jest! Przepiękne, przepiękne. Tego nam brakowało właśnie w carspotingu w zimę, to co mamy teraz prawie wiosnę. No i Michał od razu się cieszy, tak? Michał od razu się cieszy, jak to słyszymy. A założę się, że jeszcze zrobi parę rundek, więc jeszcze go usłyszymy. <laughs> Fajnie, fajnie jest znaleźć auto, które stoi, ale jak jedzie, no to jest...
Lepiej na chwilę zobaczyć jeżdżące niż napatrzeć na stojące.
Dokładnie, dokładnie. Ja mam love-hate relationship, bo bardzo lubię motocykle. Chciałbym kiedyś mieć i sobie pojeździć, ale zawsze mnie trolują tymi swoimi dźwiękami. Tego nienawidzę w nich. Kurna, jaki ładny spek tego Porszaczka. O, jeszcze Ferrari jedzie z daleka. Ale Batmobil. Ładny, ładny taki czarny macik. Bardzo ładny spek. Rozkręca się, rozkręca się. I o to nam chodziło.
Obiadek zjedzony, wyjeżdżają.
<laughs> W końcu odżywamy. Naprawdę, taki dzień i człowiek odżywa od razu. I tak, to jest najdroższa fura na dzisiaj, nie? Autobus.
Solaris.
<laughs> A, myślałem, że ma flagę włoską, a to jednak inne.
O kurde.
Chiska. O, jeszcze Rolls Royce.
O, Rolls Royce.
Ciekawe, ciekawie się rozkręca. A, i ta BMK też wróciła, kurna.
Ta X6, no.
Co tu się dzieje?
Ale cichutkie, co?
Cichutkie, no. No, to limuzyna najwyższej klasy. To ma być ciche.
A zawróciło?
No, ale to nie gada tak dobrze jak...
O nie, Solaris.
Solaris! Chwaliłem cię przed chwilą, okej? Nie rób mi tego.
Uuu.
O, ale mu dam. No i będzie odjazd, będzie odjazd. Dawaj.
To weź mi nie przeszkadzaj.
Ale Civic na przelocie, człowieku!
Ty nie mówiłeś, że z Sabrinką przyjechałeś.
<laughs>
<laughs> Czy to jest Korweta C3 chyba? To jest taka śliczna, ta z pop-upami jeszcze.
A, no, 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 widzę, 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 widzę. Ładne.
Ty, no Hyundai mi zasłania. O, coś widać.
Jeszcze na żółtych blachach.
Tak.
Ładne, ładne, bardzo ładne.
Przepiękne.
Czekaj, Hyundai, jedź, jedź Hyundai. No nie! Co za gość. O, dobra, teraz widać. Przepiękne. To jest tak niespotykana linia, to jest tak wyjątkowa linia auta. Coś pięknego. Bardzo taka nieoczywista linia auta. Wyjątkowa, 1 na 1 auto.
Urus? Urus. Też taki Batmanowy spek.
Ej, ale Urus jest, kurde, tak dużo jest Urusów. To jest tak popularne auto już w Polsce, ale Urus. A, i też performantem.
Ale powiem ci, nie wiem, czy tak masz. Jak patrzę na Urusa, no to wiesz, niby dalej Lambo, ale nie wzbudza takiego czegoś, jak widzisz Huracana albo Aventadora. Nie masz takiego czegoś wow.
No wiesz czemu? Bo to jest przepłacone RSQ8.
No bo to jest SUV, no tak, ale jest coś w tym. Nie wiem, czy też tak macie, możecie się podzielić.
Gada, gada Urusik.
Ładnie gada, no. Ładnie gada to RSQ8. <laughs> Z bykiem na masce. <laughs> Daj mu! Daj mu, daj mu! No! <laughs> I to się szanuje. To jest prawdziwy Ała! <laughs>
Nie nagrałem tego.
Ale świr! Jezus, jakie to jest głośne, ała!
No.
I to są dymesy, i to jest właśnie, no to jest kierowca BMW, tak? I o to chodzi.
Dał mu, stanął, laka spalił.
Stanął, daj mu, właśnie, zakaz palił. To jest typowy kierowca i typowy kierowca BMW. Oni zawsze to robią. I to tam w odbiornikach to tak tego nie słyszycie. Ja tu uszy tracę. <laughs> Ale kocham to.
No, strzał miał konkretny.
Kocham to. Ja już czuję się trochę głuchszy, tak szczerze. Jakoś tak ten słuch już nie tak samo działa po tych nagraniach, po tych mierzeniach wydechów wszystkich.
Trzeba iść na jakiś odcinek z czyszczenia uszu.
<laughs> A jeszcze Audi przed tym.
Ale glebita.
Ło, ale to fajnie wygląda.
No.
Ja. Ale glebito totalne. A to nawet chyba BMK nie jest.
Nie jest, no. Ale gleba niezła.
A gleba ma konkretną.
Z przodu takie spasiwo.
Czy to tam się szczur nie przeciśnie? <laughs> Fajne, ciekawe. Też coś innego. Takiego auta na przykład dzisiaj jeszcze nie było na takim stensiku.
No ogólnie mi się wydaje, że teraz w motoryzacji to brakuje takich właśnie stensików.
Co ty gadasz? Tego jest mnóstwo.
No według mnie brakuje.
To jest najpopularniejszy styl teraz.
Nie, teraz najpopularniejszy to jest German style, felga i ten, i okleina.
Kolor, felga i obniżenie. No a German Style to co to jest? To praktycznie stance.
To nie jest gleba, to nie jest stance.
No to nie jest mocna gleba, no ale praktycznie tak.
To nie był German style, to był taki stance właśnie.
No tak, no ale to jest cienka granica pomiędzy tymi dwoma.
Nie, German style to jest taki spasik, a gleba, a stance to jest takie najniżej jak się da, nie?
No na ziemi, no tak, tak.
No to uważam, że brakuje stance'ów teraz jakby w świecie motoryzacji.
Nie, dużo jest.
Ja uważam, że brakuje. Samo obniżenie auta do gleby na maksa to też nie jest takie stricte stensowanie. Stensowanie to też jest taki mimo wszystko, to jest taki ten spas, jak ci nachodzi na rant felgi, ale felga jeszcze się nie chowa pod błotnikiem, wiesz o co chodzi?
No ale ogólnie najpopularniejszy styl w Polsce teraz to jest felga, kolor i tyle. I obniżenie lekkie.
No tak, lekkie, no mówię, tak.
Właśnie dla mnie brakuje trochę wariactwa.
To lata 2000 to jednak ciekawe były, jeżeli chodzi o to.
No tak, tak.
Wszystkie kolory na autach, totalnie jakieś robiłeś w garażu własne błotniki, własne zderzaki, wszystko, nie?
Tak.
To było naprawdę ciekawie i kolorowo. Teraz jest tak no, trochę nudno.
Panie i panowie, RS6.
RS6. Daj mu, daj mu. O, ale coś tam, no ale tak słabo.
Ale coś tam pyrknął. <laughs>
A RS6 naprawdę dobrze gadają.
Tak, tak, no.
To jest naprawdę ładny dźwięk. Diczka A, jeszcze wraca to BMW na stensie. Niby zwyczajne, ale
To wygląda genialnie.
wygląda naprawdę fajnie.
No.
Kurwyta! Same światła widać. Daj mu, daj mu! O, jak to gada, człowieku. No coś przecudownego. <laughs> Ale mu dał!
To jest dźwięk.
To jest coś przecudownego. V8 amerykańskie. Kochamy to. Co? Subskrybujcie, lajkujcie, to już byłby koniec. Już jest ciemno, nic nie będziecie widzieć, ale słyszeć będziecie zawsze. I do następnego. Siemka!